When I feel what I feel, sometimes it's hard to tell you so. You may not.
Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale ponownie w końcu. Słuchajcie, ostatnie kilka tygodni dla mnie to był po prostu dramat. Zepsuł mi się całkowicie aparat. Nie aparat, obiektyw. Aparat mi spadł na ziemię, obiektyw się cały roztrzaskał. Generalnie obiektyw musiałam kupić nowy, aparat poszedł do naprawy, ale okazało się, że też będę musiała kupić nowy, także miałam niezłe perypetie z tym związane. No kilka tygodni minęło i po prostu zastanawiałam się tylko, kiedy w końcu znowu będę mogła dla Was nagrywać. I mamy ten dzień, dzisiaj mój pierwszy film po dłuższej przerwie, że tak powiem, mój pryszcz na czole. On tutaj jest po to, żeby po prostu zainaugurować ten nowy początek z moim nowym sprzętem, ale myślę, że właśnie bez przedłużania powinniśmy przejść już do paczek, które mam. To są moje zamówienia z moiess oraz z veclaim. I od razu na wstępie chcę Wam powiedzieć, że ja te rzeczy kupiłam sama za swoje pieniądze. Za veclaim zapłaciłam prawie 1900 zł, z Moiessa zamówiłam tylko jeden kostium, zapłaciłam za niego tam 350 zł. Ja za to wszystko zapłaciłam sama. Chcę, aby ta recenzja była taka moja, prawdziwa, nie wymuszona przez nikogo, ale też chcę, żeby to była taka recenzja, powiedziałabym, rzetelna. Nie zamierzam tutaj ani nikogo hejtować, ani nikomu lizać dupy, także chcę to zrobić po prostu tak, jak robiłam moje poprzednie filmy, czyli rzetelnie, trochę z jajami, trochę ze śmiechem, po prostu zobaczyć, jak Jessica tak naprawdę radzi sobie, że tak powiem, po tej całej dramie. Akcja była spora. Ja za bardzo nie chciałam się wypowiadać na ten temat, do tej pory w ogóle nie poruszałam tego tematu i poruszałam go tylko dlatego, że ta nowa kolekcja veclaim przede wszystkim bardzo mi się spodobała kolorystycznie, wzorzyście, po prostu to są zdecydowanie moje klimaty, w których ja ostatnio dosyć mocno operuję i ta kolekcja tak mi się spodobała, że postanowiłam, okej, kupię te rzeczy, zrobimy test, po prostu chcę sprawdzić, jak te rzeczy i wyglądają, jaki to jest materiał. Zamówiłam również jedną parę dresów, tak aby zobaczyć, jak to metkowo wygląda. Generalnie oglądałam Instastory Jess i z tego, co widzę, to ona zaczęła właśnie bardzo pokazywać to, w jaki sposób te ubrania są szyte i tak dalej. Generalnie, co muszę powiedzieć pozytywnego na samym początku na temat tej całej akcji, i tego, co się w tym momencie dzieje, to to, że ona mimo właśnie tak ogromnej dramy, nie poddaje się dalej, że tak powiem, twardo stoi za swoim i moim zdaniem to jest godne podziwu i naprawdę wiele dziewczyn by się załamało, by po prostu popłakało się, skończyło, zawinęło interes i tyle. Ona się nie poddaje i moim zdaniem to jest akurat fajne, także myślę, że teraz bez zbędnego gadania możemy przejść już do tych ubrań. Zobaczymy, co to w ogóle z tego będzie. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I co? Zaczynamy, nie? <laughs> Słuchajcie, jak Wam powiedziałam, że będę nagrywała ten film, to poprosiliście mnie, abym pokazała Wam cały unboxing tego wszystkiego, jak wygląda sama paczka, dlatego że wiele z Was mówiło, że jest to takie niechlujne, że no mogłoby być lepiej. Generalnie już na samym wstępie pokażę Wam, że to pudełko wygląda tak. O. Ale też muszę dodać, że ono się tutaj troszkę już tak powyginało. No nie jest to najstabilniejsze pudełko. W porównaniu do moiess, moiess moim zdaniem o wiele lepiej wygląda i to pudełko jest takie po prostu twardsze. Nie rozwala się tak, jak właśnie to. Tak ta paczka wygląda w środku i tak jak ja Wam mówiłam, ja żadnej z tych rzeczy nie dostałam. Żadna z tych rzeczy to nie jest paczka PR-owa ani nic takiego. I właśnie powiem Wam szczerze, że się troszkę zdziwiłam, że jak otworzyłam tę paczkę, to w środku jest napis tutaj, nie wiem, czy widzicie to, Anna. Powiedziałabym troszkę właśnie tak spersonalizowane. Dajcie mi znać, czy Wasze paczki też były tak personalizowane. Może ktoś z Was też zamawiał właśnie z veclaim. Po otwarciu to zamówienie wygląda w ten sposób. Tutaj dostałam jeszcze takie naklejki. I tak naprawdę to już jest całe zamówienie, także myślę, że bierzemy się po prostu do mierzenia. Zacznę może od tych naszych kontrowersyjnych dresów. Od razu zerknę, jak ta metka wygląda i nie ma tutaj śladu jakiegokolwiek, żeby, wiecie, żeby to było Fruit of the Loom. Ok, tak wygląda na mnie ten dres. Ja zamówiłam sobie rozmiar M, zarówno spodnie, jak i bluza. I bluza bardzo mi się podoba, jest mega fajna, taka właśnie luźniutka. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemna. W ogóle powiem Wam, że ten materiał, on jest taki po cieńszej stronie, nie jest taki gruby, frotowaty. Myślę, że właśnie na takie letnie wieczory będzie idealny, bo nie będzie właśnie taki za gruby. Jeżeli chodzi o rozmiar, no to myślę, że MK wygląda bardzo spoko. Jest to na mnie już trochę taki oversize'owy krój, aczkolwiek jedna rzecz, jaka mi się nie podoba, to jest ta sfera tutaj. Mam wrażenie, że to nie wygląda jakoś najlepiej na mnie przynajmniej. Tutaj mi się troszkę marszczy tak dziwnie. Nie wiem, wolałabym, żeby ten dół, o w tym miejscu, on był jeszcze troszkę bardziej luźny. Jasne, mogłam spróbować z L-ką, ale właśnie chciałam M-kę wziąć na wypróbowanie, żeby zobaczyć, jak to będzie. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że te ściągacze tutaj u dołu, one są dosyć luźne na mnie, nie są takie mocno obcisłe i tak samo nogawki Też są luźniejsze. Generalnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o rozmiarówkę dresów, to muszę powiedzieć, że ten właśnie będzie taki troszkę bardziej oversize'owy. Do tej pory, jak próbowałam sobie kupić jakiś fajny dres, mam problem z tym, że właśnie w momencie, gdy szukam takiego, żeby był troszkę taki większy, luźniejszy, na przykład właśnie zamawiam rozmiary M albo L, to one ciągle są takie opinające i po prostu nie mogę znaleźć takiego oversize'owego. Więc ten w rozmiarze M jest już troszkę luźniejszy, tak jak możecie zobaczyć, szczególnie bluza, no ona jest już super oversize. Natomiast spodnie, myślę, że jakbym wzięła L-kę, to właśnie też by były już takie oversize. Aczkolwiek, no tak jak mówię, średnio mi się to podoba tutaj i te spodnie po prostu nie wyglądają na mnie dobrze. Czuję, że wyglądam jak taka umpa-lumpa troszkę, także chyba z nich zrezygnuję. I właśnie a propos rozmiarów, jeszcze chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, a mianowicie moje takie pierwsze wrażenie właśnie jak robiłam zamówienie na temat rozmiarów. Oprócz dresu, dlatego że dres to mniej więcej wiedziałam jaki tam rozmiar, wiedziałam, że on będzie oversize'owy, wiedziałam, że on, nieważne jaki rozmiar wezmę, czy wezmę M, czy wezmę L, czy wezmę S, on mniej więcej jakoś na mnie będzie siedział. Natomiast jeżeli chodzi o resztę ubrań, i tutaj mówię zarówno o Veclaim, jak i moiess, miałam ogromny problem z wybraniem rozmiaru swojego. Zauważyłam, że rozmiarówka jest taka, że w momencie, gdy jest mały biust, to jest wąska talia i są małe biodra. Na przykład, jeżeli chodzi o górę w kostiumie, to na mnie dobra by była S-ka. Natomiast jeżeli chodzi o dół, to ja się mieszczę w L-kę. I tutaj miałam taki dylemat, który rozmiar ja powinnam wybrać. Wzięłam troszkę M-ek, wzięłam chyba spódnicę w rozmiarze S, bo w tej spódnicy to chyba najbardziej mi zależało na talii, żeby ona była właśnie taka, wiecie, no na mnie. No, także tak to wygląda. Miałam troszkę z tym problem. Jeżeli chodzi o ten dres, to jeszcze raz Wam powiem, kolor mi się bardzo podoba, materiał też jest naprawdę w porządku. Czuć, że no jest to po prostu taki fajny, przyjemny materiał. Mam wrażenie, że nie jest to materiał, który się szybko zniszczy, aczkolwiek to też nigdy nie wiadomo, po prostu trzeba ponosić, poprać parę razy i wtedy dopiero będzie wiadome. Natomiast, tak jak Wam mówię, jestem średnio zadowolona z tych spodni, a szczególnie właśnie z tej partii tutaj. No, może jestem po prostu za gruba na dresy, ale no nie, no weźcie, jak można być za grubym na dresy, nie? Kolejna rzecz z mojego zamówienia to jest ta przepiękna sukieneczka. No moim zdaniem ona jest po prostu idealna na lato. Zobaczcie, ona ma tutaj rozcięcie. Generalnie jest bardzo kobieca, bardzo taka dziewczęca, bardzo letnia. Te bufki no, są super romantyczne. No ja w ostatnim czasie jestem po prostu zakochana w takich właśnie stylach, także zdecydowanie jest to coś, co mi się na maksa podoba. Ja tę sukienkę zamówiłam w rozmiarze M i powiem Wam szczerze, że właśnie tutaj zaczyna się ten nasz dylemat. Niby ona wygląda w porządku, aczkolwiek w talii Jakby daje mi trochę luzu. I tak samo w biuście jest trochę luzu. Ja jestem ciekawa, jakby właśnie eska na mnie leżała. Myślę, że tutaj po prostu byłaby bardziej dopasowana, nie byłaby taka luźna, jak jest w tym momencie. Aczkolwiek też tak sobie w tej chwili myślę, czy na lato nie jest właśnie lepsza taka troszkę luźniejsza. Bo nie mogę powiedzieć, że źle się ona na mnie układa, aczkolwiek chciałabym zobaczyć, czy po prostu tamta mniejsza, na przykład, o zobaczcie, o tako jak jest w talii, taka bardziej, wiecie, po prostu spięta, bardziej podkreślająca tę talię, czy po prostu nie wyglądałoby to lepiej. Aczkolwiek, tak jak mówię, sama sukienka, sam jej styl, moim zdaniem jest po prostu 10 na 10. 529 zł. No i słuchajcie, muszę powiedzieć, że to jest już sporo kasy, aczkolwiek właśnie myśląc sobie też o tym z takiej innej perspektywy. Generalnie ja pamiętam, jak Jessica zaczynała z Veclaim i ona od razu powiedziała, że to nie będą tanie ubrania, ale to też nie będzie taka bardzo wysoka półka, tylko to będzie właśnie średnia półka. I 500 zł to się właśnie mieści w tej średniej półce. Zobaczcie, na przykład w Zarze możecie kupić sukienki za 100, ale też za 200 zł. Tylko pamiętajcie o tym, że zazwyczaj one są z poliestru, natomiast ta sukienka to jest 100% wiskoza, do tego z tego, co Jessica pokazywała na swoim Instastory, no to była ona szyta po prostu od A do Z w Polsce, od początku do końca, wszystko było robione w Polsce, także wiecie, to też kosztuje, a z drugiej strony też wiadomo, że każdy jak ma jakiś biznes, to chce na tym zarobić. Ile? Nieważne, ale no kurczę, no każdy chce po prostu zarobić. Mam w tej sukience trochę problem z zapięciem zamka, on jest taki metalowy. No i kurde, nie idzie. Muszę Wam powiedzieć tak, to nie jest sukienka dla mnie, w sensie to nie jest sukienka na mój niski wzrost i to, że jestem taka szersza, szczególnie właśnie tutaj w biodrach. Mimo że właśnie ta sukienka, ona jest taka, żeby podkreślić pośladki, żeby tutaj właśnie te marszczenia są po to, aby uwydatnić te pośladki, żeby to wszystko wydawało się takie krąglejsze, takie, no takie po prostu juicy. Natomiast mam wrażenie, że ta sukienka jest tak obciążająca mnie tutaj i u góry i właśnie ten prostokąt jest tak obciążający, że przy moich krótkich nóżkach po prostu ja się czuję właśnie taka trochę osaczona przez tą sukienkę, taka duża się czuję. Nie czuję się w tym dobrze, aczkolwiek z drugiej strony muszę Wam powiedzieć, że jak zobaczyłam tę sukienkę na stronie, to myślę, muszę ją kupić i muszę ją przymierzyć, bo ten kolor jest po prostu, no jest przepiękny. Te marszczenia tutaj, w ogóle to, co ta sukienka robi tutaj u dołu, to moim zdaniem jest po prostu przepiękne. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda i niezależnie od tego, czy macie dużą pupę, czy małą pupę, wydaje mi się, że po prostu będzie To pięknie wyglądać, będzie się pięknie układać. Aczkolwiek właśnie ta góra, ona moim zdaniem jest tutaj troszkę dla mnie za toporna. Też pokażę Wam te rękawy, ponieważ one są bardzo takie fajne, są przede wszystkim bardzo długie i takie wydłużone ręce to moim zdaniem też jest coś ekstra. I ta sukienka to jest również rozmiar M i tutaj powiem Wam właśnie, nie wiem, czy ta góra nie jest, czy nie ma tutaj za dużo materiału, czy jakby to było, nie wiem, troszkę, że tak powiem, delikatnie bardziej takie, nawet nie opinające, tylko po prostu mniejsze, delikatnie mniejsze, żeby ta góra była, to czy to troszkę lepiej by na mnie nie wyglądało. A natomiast jeżeli chodzi o biodra, no to tak na styk weszłam w to. Kiedy masz tak wielki tyłek, że spódnicę musisz zakładać przez głowę. To jest moje życie. I zobaczcie, na przykładzie tej spódnicy moim zdaniem najbardziej widać ten problem z rozmiarówką, jeżeli chodzi o veclaim. Przede wszystkim to jest spódniczka. Ona ma taki sam materiał jak sukienka, którą przed chwilą miałam na sobie. To jest wiskoza, ona jest taka fioletowa, piękna, zwiewna. Słuchajcie, ja ją zamówiłam w rozmiarze S. Tak jak Wam mówiłam, najbardziej zależało mi w tej spódnicy, aby po prostu moja talia, że tak powiem, była na miejscu, była podkreślona. Także, jeżeli chodzi o tę spódniczkę, to w talii ona jest idealna. Nawet powiedziałabym, że mogę tutaj zmieścić jeszcze palec, a nawet dwa palce. Natomiast już niżej zobaczcie, co się zaczyna dziać. To mój ciążowy brzuszek, proszę bardzo. Proszę zobaczyć, to jest mój ciążowy brzuszek, którego wcześniej nie miałam. I ona, zobaczcie, pod spodem ma taką halkę i ta halka dosłownie ledwo na mnie siedzi. Mieszczę się w nią, ale naprawdę, naprawdę na styk. Natomiast materiał, który jest już na halce, on nieładnie zaczyna się odznaczać. Ja mam wrażenie, że ja wyglądam jak stara baba w tej spódnicy. Mimo że chciałam, żeby ona była właśnie taka dziewczęca, zobaczcie, tutaj jest jeszcze to rozcięcie, ale to, co tutaj się dzieje, czy wy to widzicie? Jakby ja tego wcześniej nie miałam. I właśnie tak jak Wam mówię, to jest ten mój problem, jeżeli chodzi o veclaim. Wiem, że jakbym wzięła większą spódnicę, ona tutaj pewnie by o wiele ładniej wyglądała, pewnie by ładniej siedziała, natomiast w talii też by była luźniejsza, a ja no jednak jakby to jest spódnica, ona musi tutaj siedzieć, nakładamy zawsze bluzkę, ta bluzka też musi czymś być, że tak powiem, opięta, a też wydawało mi się, że spódnica będzie tak zrobiona, że w talii ona będzie ładnie tutaj opinała, a niżej po prostu będzie taka lejąca. Natomiast ona zaczyna się lać powiedzmy mniej więcej od tego momentu. Tutaj są takie zaszewki, takie plisy I rzeczywiście tutaj niżej ona jest już taka fajna, zwiewna, natomiast do tego momentu ona jest taka właśnie bardziej opinająca. I może na szczuplejszych dziewczynach, chociaż nawet nie na szczuplejszych dziewczynach, tylko na dziewczynach z mniejszymi biodrami, z mniejszą pupą, wyglądałoby to zupełnie inaczej, wyglądałoby to lepiej. Natomiast na moich szerokich biodrach po prostu wygląda to śmiesznie, serio, wygląda to naprawdę śmiesznie. Ja tutaj się patrzę co chwilę w podgląd, bo nie mogę uwierzyć, skąd mi się dosłownie ten brzuch tutaj wziął. W moiess zamówiłam jeden kostium kąpielowy i od razu też pokazuję Wam, jak to wszystko wygląda. W paczce znajduje się taki woreczek właśnie na kostium i on jest tutaj zawinięty. Aha, zobaczcie, jeszcze tutaj jest taki prezencik. To jest chyba taka karteczka z takim trochę personalizowanym tekstem. Ja ją sobie później otworzę. A kostium, jaki ja wybrałam, to jest ten wężowy, to jest model Bali i on prezentuje się w ten sposób. Generalnie ja jak zobaczyłam ten wzór, to pomyślałam sobie, wow, piękny, jest po prostu przepiękny i tak samo też moim zdaniem jest drugi zebrowy i ten zebrowy <sighs> też jest piękny. Okej, mam już kostium na sobie i moje pierwsze wrażenie jest takie, wow, mój biust. Skąd to się tu wzięło? Serio. Jeżeli chodzi o piersi, to wygląda to naprawdę przepięknie. Od boku Wam pokażę, że ten mój biust, on serio jest niewielki. No szczególnie w kostiumach kąpielowych on się moim zdaniem jeszcze dodatkowo spłaszcza, natomiast od przodu wygląda on naprawdę bardzo ładnie. Tak ładnie jest podkreślony. Tutaj nawet mi się robi taki ten. Jeżeli chodzi o rozmiar, to myślę, że jest ok, aczkolwiek mam wrażenie, że mógłby być tutaj u dołu troszkę większy. Czuję tutaj w pachwinach, także mnie delikatnie ciśnie, delikatnie mnie ciągnie. Wydaje mi się, że Elka po prostu byłaby lepsza i w ogóle mi by się jeszcze bardziej podobało, żeby ten kostium był tak tutaj, wiecie, bardziej wycięty. O Boże! Żeby on był tak bardziej wycięty u góry. Wiadomo, ja sobie mogę tak podciągnąć i po prostu nosić to w ten sposób. Mam wrażenie, że to po prostu przy mojej sylwetce, przy moich krągłościach po prostu lepiej wygląda, gdy on jest tak wyżej zaczepiony na tych moich kościach tutaj. Fajne też jest to, że te ramionczka są regulowane, bo możecie dopasować po prostu ten kostium do siebie, tak aby ładnie tutaj Wam leżał, nie marszczył się, tylko był ładny taki wyprostowany. Fajne też jest to, że podszewka jest taka beżowa, dlatego że podszewki mają to do siebie, że one czasem lubią po prostu sobie wyskoczyć i w momencie, gdy jest biała podszewka, to jest po prostu dramat. To moim zdaniem tak obrzydliwie wygląda, że mam taki jeden kostium z AliExpress, właśnie jest przepiękny, po prostu jest przepiękny khaki, ale ma białą podszewkę i ona za każdym razem lubi sobie wyjść i po prostu Och, mnie to tak denerwuje. Tak jakbym pod spodem miała jakieś babcine gacie białe. I zobaczcie, to jest kostium. Nie chcę też za bardzo się, wiecie, tak odsłaniać do tyłu, ale muszę Wam pokazać, że to jest kostium, który ma troszkę tak bardziej zabudowane pośladki i bałam się też właśnie o to, że po prostu ten materiał będzie się tak strasznie wbijał w pośladki. Natomiast nic takiego się nie dzieje. Moim zdaniem bardzo ładnie to od tyłu wygląda, także no powiem Wam szczerze, że po moich pierwszych perypetiach właśnie z Moiessem w zeszłym roku i z kostiumem Borata, ten to jest zupełnie inna bajka i serio mi się na maksa podoba i kurna, jeszcze ta zebra. Nie no, będę musiała się zastanowić, ale naprawdę jestem pod wrażeniem przede wszystkim tego, jak mój biust wygląda. Mam wrażenie, że wyglądam super sexy i tyle. Ekstra, naprawdę mega. Generalnie ja bym chciała, żeby ten kostium był naturalnie tak wyżej tutaj wycięty, bo zobaczcie, jak on jest tak niżej, o właśnie, i wtedy, jak ja zobaczyłam siebie pierwszy raz w lustrze, właśnie w tym o tako, ja wyglądam beznadziejnie. W momencie, gdy ja majtki mam takie, to ja wyglądam beznadziejnie. Moje uda od razu optycznie robią się o 5 cm szersze, także w ogóle taki styl dla mnie to jest nie do pomyślenia i <laughs> ja nie mogę, po prostu czuję się źle. I właśnie jak pierwszy raz zobaczyłam się w lustrze w tym kostiumie, to właśnie sobie pomyślałam, nic specjalnego. Ale gdy ja sobie to tak podciągam wyżej, to właśnie coś takiego robię, no to po prostu to zaczyna wyglądać naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o te ubrania, no to tak jak widzieliście, część jest super, część na mnie wygląda średnio, natomiast kostium kąpielowy uwielbiam, serio. No im dłużej w nim stoję, im dłużej się na siebie patrzę tutaj w podglądzie, im dłużej się odwracam i oglądam się w lustrze, tym sobie myślę, kurde, zawaliście to wygląda, serio. Także mega, bardzo, bardzo na plus, jeżeli chodzi o Moiessa. Natomiast jeżeli chodzi o Veclaim, to bardzo możliwe, że sobie zostawię tę sukienkę, aczkolwiek jeszcze się zastanawiam, czy by nie spróbować rozmiaru mniejszego. No ale właśnie, mam tutaj tę obawę, że wtedy ta spódniczka, że ona będzie, zrobi się po prostu za obcisła na mnie. Także tym oto sposobem, w tym oto kostiumie ja się już będę z Wami żegnała. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Oczywiście piszcie mi swoje opinie. Wszystkie. Chcę wiedzieć wszystko, co na ten temat myślicie. A my oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Mua!